Zakończyły się rozgrywki zasadnicze drugiej ligi siatkarzy grupy trzeciej. W ostatnim spotkaniu zespół Siedlec gościł w Pruszczu Gdańskim, gdzie pokonał miejscowych Czarnych 3-2. Spotkanie nie miało większego znaczenia dla zespołu Siedlec. Teraz przed drużyną ósemki mecze play-off o miejsca 1-4 w drugiej lidze. W pierwszej rundzie play-offów zespół Siedlec ma bardzo trudnego rywala, Ślepsk Augustów. Pierwsze spotkania zostaną rozegrane w Augustowie 28 lutego i 1 marca.
Pokrzykuje nam troszeczkę z boku trener Dariusz Blacha, zajmujący się młodymi piłkarzami siedleckiej Pogoni, ale spróbujemy mimo wszystko porozmawiać z drugim trenerem ósemki Siedlce, Dariuszem Prekuratem, o tym, co w miniony weekend zdarzyło się, jeśli chodzi o siatkarzy ósemki Siedlce, ale przede wszystkim o tym, co zdarzyć się dopiero może. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Słówko, tak jak obiecałem, o tym, co się zdarzyło w miniony weekend, ale przede wszystkim skoncentrujemy się na tym, co przed wami, bo spore wyzwanie.
Spore wyzwanie, natomiast tak jak wspomniałeś, ten mecz musiał się odbyć, bo to była ostatnia runda rundy rewanżowej, więc pojechać trzeba było, zagrać trzeba było i trzeba było wrócić. Wygraliśmy 3-2, jadąc w bardzo eksperymentalnym składzie. Wynik nie mówi nic o meczu, bo przegraliśmy końcówki, prowadząc w dwóch setach po 24-20, ale przegraliśmy końcówki, natomiast już 2-2 następne i cały tiebreak pod kontrolą zdecydowanie. No i wygraliśmy. Pograli wszyscy zawodnicy i to jest ta radość, że wreszcie wszyscy są zdrowi.
No właśnie, bo tutaj pojawiały się wątpliwości dotyczące zdrowia Alego Guindo, ale na play-offy zdrowy już będzie.
Tak, my się cieszymy, że mamy drugiego na jego pozycję, czyli Bartka Krzyśka. Tutaj przez ostatnie trzy mecze w zasadzie Ali nie grał, bo nie chcieliśmy, żeby naciągnął to, pogłębił ten uraz, który miał. Na play-offy będzie gotowy, więc to jest największa nasza radość, że tak jak powiedziałem wcześniej, wszyscy będą zdrowi, a to przed najważniejszymi meczami sezonu dobrze rokuje.
Największa radość to zdrowie Alego Guindo, ale ta mniejsza to chyba fakt, że musicie się zmierzyć ze Ślepskim Augustów, z którym dwukrotnie w lidze przegraliście, a nie z zespołem MOS Wola Warszawa.
Może to tak wygląda z boku. Ja akurat osobiście, to jest moje prywatne zdanie, wcale nie podzielam opinii, że zespół Augustowa jest tak wielce od nas mocny. Przegraliśmy dwa Oni są faworytem, jak najbardziej.
Ale to oni są faworytem.
Dwóch zawodników grało w PLS-ie, dwóch dodatkowo doszło w tym sezonie z lokalnych zespołów drugoligowych. Wzmocniony. Ten zespół jest szykowany na awans ze względu na właściciela, który Ślepska, który wyznaczył jeden, jedyny cel na ten sezon. Albo awansować, a jeżeli nie, to może być nawet rozpadnięcie się zespołu.
Za kilkanaście dni czekają Was play-offy, to będą troszeczkę inne przygotowania niż dotychczasowy styl, sposób pracy, czy nic się nie zmienia, pracujecie dalej w ten sam sposób?
My pracujemy w ten sam sposób, ponieważ od sierpnia 5 razy w tygodniu, plus jeszcze dodatkowo 2 razy siłownia, plus basen, więc my tydzień w tydzień robiliśmy pracę taką samą. Tutaj dojdzie jedynie to, że teraz zawodnicy zostali 3 dni wolnego i już od środy zaczynamy taki mikrocykl 2,5-tygodniowy poświęcony przede wszystkim właśnie przygotowaniu do pierwszych dwóch meczy, bo jak wiemy, play-off to już zupełnie inna gra. Tutaj gra się sobota wieczorem, niedziela rano i trzeba być przygotowany na duży wysiłek.
Krótko, Darek, o tych regulaminowych aspektach gry w playoffach. Jak to będzie się wszystko odbywało, jeśli chodzi także o lokalizację tych meczów?
No tak, ze względu na to, że zajęliśmy trzecie miejsce, więc na pierwsze dwa mecze do Augustowa my musimy pojechać w roli gościa. Czyli w sobotę i w niedzielę gramy w Augustowie. No i wracamy za tydzień na 7-8 marzec do Siedlec. Miejmy nadzieję, że z jakimś zwycięstwem, a może nawet dwoma, bo wtedy się rozstrzygnęłoby wszystko w Siedlcach. Wygrać trzeba 3 spotkania. Ta drużyna, która 3 wygra, awansuje do następnej rundy.
No to powodzenia życzymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.